Być może za kilkadziesiąt lat kolejne pokolenie mieszkańców gminy Żarów znów odnajdzie kapsułę czasu, która ponownie ulokowana została na dachu zabytkowej kaplicy cmentarnej w Żarowie.
Jesteśmy w takiej chwili, która przejdzie dosłownie do historii, bo ktoś kiedyś to odkryje. Tak jak myśmy się cieszyli 3 tygodnie temu, otwierając kapsułę, że znaleźliśmy przesłanie od naszych, nie naszych przodków, od przodków tych ziem. Tak samo zostawiamy to przesłanie dla tych, którzy będą po nas.
A w niej ukryte dokumenty, fotografie, artykuły oraz gazetę żarowską, w której przeczytać można relację z otwarcia znalezionej kapsuły czasu w Archiwum Państwowym we Wrocławiu i jej zawartości z 1903 roku. Takie pamiątki wspólną decyzją żarowskich historyków, radnych Rady Miejskiej i burmistrza Leszka Michalaka zostały przechowane w nowej kapsule czasu. Kapsuła czasu została szczelnie zamknięta i ponownie ulokowana na dachu zabytkowej kaplicy cmentarnej w Żarowie.
Czy możemy przewidzieć dziś, kiedy ta kapsuła zostanie otworzona?
Trudno powiedzieć, dach zrobiony solidnie, także myślę, że te kolejne 113 lat na pewno przetrwa. Dokumenty na pewno nawiązują swoją treścią, stylem pisowni do tego dokumentu, który był spisany w roku 1903.
Myślę, że słuszna koncepcja i podtrzymujemy tradycję dawnej Żarowie.
Był to ostatni akcent realizowanego remontu. Remont kaplicy na cmentarzu komunalnym w Żarowie rozpoczął się jeszcze w 2014 roku.
Kaplica cmentarna jest w stanie idealnym, to znaczy skończyliśmy trzeci, ostatni etap remontu. Zaczęliśmy w 2014 roku remontem schodów wejściowych i remontem wieżyczek, które były w stanie takim zagrażającym bezpieczeństwu, już powiedzmy wprost. W 2015 zajęliśmy się środkiem kaplicy. Tutaj był remont kompleksowy, wymiana tynku, wymiana instalacji elektrycznej, oczyszczenie elementów z cegły klinkierowej, wymiana sufitu.
W sumie do dnia dzisiejszego całkowity koszt wszystkich zrealizowanych prac to kwota ponad 400 tysięcy złotych. Wszystkie inwestycje zostały w całości sfinansowane ze środków własnych budżetu gminy Żarów.